No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do 2000 w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do 200 zł jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam w sobotę, jak zwykle z kolejnym konkursem od Forbet to 50 zł. Co trzeba robić, żeby wygrać te 50 zł? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Napoli-Cagliari. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Macie czas oczywiście do rozpoczęcia meczu. Nie zapomnijcie dodawać loginu od Forbet, a w następnym tygodniu osoba wygrana otrzyma bonus na konto. Witam, lecimy z progresją i z taśmą weekendu, ale co było ostatnio? No niestety progresja nam nie siadła, taśma też. Progresja, no niestety nam we Francji padło tak, że 0 bramek było w meczu Lille, także no słabiutko. Lecimy z nową progresją, za już za 200 zł. Co wybrałem na dziś? Over 2,5 znowu bramek, tym razem w Hiszpanii, Sevilla Getafe. Getafe ostatnio gra nawet overowo, 3 bramki w ostatnim spotkaniu, 2 bramki, także dużo tych bramek pada. Oczywiście u siebie grają defensywnie, ale to jest wyjazd. A Sevilla też musi zdobywać punkty i moim zdaniem over 2,5 bramek po fajnym kursie warto tutaj spróbować. A jeżeli ktoś nie chce tego wybrać typu, to także jest fajny typ w Bundeslidze, zaraz o tym opowiem. Ale lecimy dalej do taśmy weekendu i gramy faworytów. Zobaczymy, czy nas dzisiaj nie zawiodą. Manchester City z Crystal Palace. Ostatnio Manchester City się męczy w swoich spotkaniach, ale u siebie myślę, że wygrają z Crystal Palace. Idę czysto w Manchester City. Następne spotkanie Napoli-Cagliari. Czysto w Napoli. No mam nadzieję, że tym razem kuponów nie zawalą. Napoli czysto u siebie wygrają. Augsburg, Borussia Dortmund. Idę tutaj w to, że Borussia Dortmund nie przegra meczu. Augsburg to jest słaba drużyna moim zdaniem. Defensywa tam jest bardzo słabiutka. Ostatnio nie tracą bramek, o dziwo. Ale myślę, Borussia Dortmund tu wykorzysta to i strzeli tutaj dużo bramek. Nawet jeżeli zremisują, to typ ten nasz wejdzie. Kolejne spotkanie Boavista, Victoria Guimarães. Jeżeli Victoria Guimarães over 1,5, warto to próbować cały sezon. Bodajże tylko 2 razy w tym sezonie to nie weszło, ale idę w to, że wejdzie tym razem również. I ostatnie spotkanie Bochum Union Berlin. I tutaj właśnie też sugeruję, jeżeli ktoś nie chce zagrać w Hiszpanii, to tutaj w Niemczech over 2,5 bramek, tutaj jest po kursie 2,05 około, a over 1,5 jest 1,33. Ja jej wybrałem tylko na over 1,5 tutaj na taśmie, tak bezpieczniej.
Bochum drużyna defensywna, ale Union musi zdobyć punkty, bo jest na końcu tabeli praktycznie, więc no tutaj musi być bramkostrzelny mecz, moim zdaniem. Ogólnie Liga Niemiecka jest bramkostrzelna. Dużo bramek pada. Union trochę zmęczony, wiadomo, pucharami, ale odpadł już z Ligi Mistrzów i może się skupić na lidze niemieckiej. Nawet jeżeli samo zwycięstwo z fajnym kursem na Union ponad 2,50. Warto to też wziąć pod uwagę. No to tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że coś Wam wejdzie. Progresja również nam już się zazieleni. Nie będziemy grać za 400 zł jutro. <laughs> Lecimy dalej. Jutro znowu konkurs o 50 zł, a lista zwycięzców z poprzedniego tygodnia zaraz wysyłam do organizatorów i otrzymacie bonus jutro lub w poniedziałek za poprzedni tydzień. Tyle. Widzimy się jutro. Elo.